Wyliczenia grupy Sedlak & Sedlak to tylko statystyka, ale mimo to liczby mogą robić wrażenie. Średnia krajowa pensja wynosi w naszym kraju 3366 zł, a z obliczeń wynika, że polski ksiądz zarabia średnio 5564 zł.
Z tym, że w biednych parafiach zarabiają 1500, a w bogatych mogą zarobić ponad 10 tysięcy, 12-13 tysięcy.
Takie liczby robią wrażenie na Polakach.
Dla mnie to bardzo dużo, bo ja zarabiam 1000.
Zważywszy, że nie mają przynajmniej z założenia dzieci i rodzin na utrzymaniu, to chyba jest to dużo.
To jest bardzo dużo, no kieszonkowego 5000, no to Chryste <laughs> właśnie.
To, że zbierają na tacę, to nie wszystko, ale oni przecież za wszystko muszą też płacić.
Żeby płacić, księża muszą najpierw zarobić. Według portalu cołaska.pl, który porównuje ceny kościelnych usług, koszty chrztów, ślubów i pogrzebów są diametralnie różne. W Poznaniu chrzest dziecka kosztuje 150 zł, w Lublinie już 230, a w Gdańsku tylko 60. Ślub to koszt ponad 800 zł w Lublinie. W Poznaniu trzeba zapłacić 200 zł więcej. Skąd te różnice? Kto ustala ceny?
Ustala proboszcz. Proboszcz może sobie wziąć całą pulę, wikary też pewnie może wziąć całą pulę przeznaczoną dla niego.
Eksperci nie mają wątpliwości. System finansowy Kościoła należy zmienić.
Architekt, prawnik czy lekarz zarabiają tyle, ile gotowi są zapłacić klienci. W przypadku księży to członkowie Kościoła, wierni, parafianie powinni decydować o ich wynagrodzeniu.
Księża nie chcieli wypowiadać się przed kamerą na temat swoich zarobków. Skąd ta niechęć?
Jeśli by wypowiadali się na ten temat krytycznie, no to jeśli to jest wikary, może dostać niższą stawkę za karę.
Pieniądze kościelne zawsze stanowiły temat tabu. Szczególnie niezręcznie jest mówić o tym tym, którzy powinni wieść żywot skromnego duszpasterza.